Będzie starał się dość mocno odjechać. Tymon Tomtała, pamiętamy doskonale, jadący z numerem sto czternaście, mieszkaniec Szczecina, miał pewną przerwę, prawda, Paweł, związaną z kontuzją i...
Tak, tak, no, oczywiście to była kontuzja, ale teraz e, spójrz, no Tomtała zbliżył się bardzo mocno do Emila Dobisza, no i tutaj za chwilkę możemy być właśnie świadkami e, bardzo ciekawego e, pojedynku, ale tuż właśnie za ich plecami jedzie parka Jurjew i Smułka. Janek Smułka bardzo dobrze tutaj wyszedł ze startu, w tym momencie jedzie na pozycji numer pięć i cały czas jest w kontakcie właśnie z tą grupą zawodników, która w tym momencie przewodzi stawce. A na naszych ekranach przez chwilkę Emil Dobisz, a tuż za jego plecami Tymon Tomtała. Teraz zobaczcie Państwo, zupełnie różne linie. Tymon Tomtała próbował tam od wewnętrznej strony wcisnąć się Emilowi Dobiszowi, ale jeszcze to nie ten moment, jeszcze musi chwilkę poczekać.